To ty napisałeś na kanale Koloseum na Kasja? Nie, właśnie słuchajcie, to jest mega ważne. Wo- yy, zadzwonię do Goli, bo on na zarządzie Goats, na tej grupce, bo ja tam jeszcze jestem z Wardęgą mimo wszystko. Ja nie wiem, o co mu chodziło, bo ja siedziałem wtedy w wanie, miałem to w piździe generalnie.
Cześć, Michał.
No, ja, bo ja mam streama jak coś, wiesz?
Okej, okej.
Yy, słuchaj, bo tu ktoś napisał mi o tym, kurwa, Casio.
Ale jak?
Yy, yy, że na kanale Koloseum, że moje konto pisało niby, a ty powiedziałeś, że w ogóle na kilku kanałach nakurwiało.
Tak, tak. Yy, ktoś się podszywa pod twój, nie wiem, jak to jest możliwe, ale pod twój kanał YouTube zweryfikowany. To jest fake w ogóle. Yy, to są hakerzy i też spoofują wiele numerów yy, telefonów, także dzwonią na przykład, nie wiem, no na przykład Sylwek czy Izak do mnie przed chwilą dzwonił. Yy, więc nie róbcie tego, bo już wiem, że wiele osób gdzieś tam zgłosiło to, więc chyba nie warto.
No. Dobra.
Trzymaj się. Na razie.
Hej, hej. O Boże, już jesteście znowu kolegami, jak ty jesteś pojebany. Nie jesteśmy, ale dla dobra, kurwa, sytuacji trzeba, nie? Best friend, ale dwubiegunówka. Oni się już pogodzili, teraz rodzina, ale koty. I kolejny news, kurwa, nie? Kolejny news na Freak Fight Polska, włodarze już pogodzeni. <laughs> Kurwa. Oni to na pewno robią dla wyświetleń. Ciekawe, oni na pewno po tych wszystkich, po tej telenoweli dzwonią do siebie i mówią: ej, kurwa, ile masz viewsów teraz na tym odcinku? No, siedemset koła w dobę, zajebałem rekord. Ta, zajebiście. Wiesz co, dobre C P M-y teraz, pięć koła, dawaj rozkręcimy dramę. Dobra, wpierdolę tam Marconia, będzie fest dobrze, kurwa, jeszcze się dojebie go. No co ty mówisz, kurwa, dobrze, dobrze. No jasne, on będzie mieć waleczkę za niedługo, więc przydałoby mu się, żeby się go trochę zboostowało, nie? Taka afera na pewno przyklei mu trochę followów. W chuj, nie? Wygląda to tak w chuj. Ale nie, tak nie ma, nie? Chorągiewki! <laughs> Ja już wyobrażam sobie, jak ktoś sobie ten yy, zrobi TikToka, że ja gad- Baxton gada z Boxdelem. Ci Baxton. Dobra, normalnie te chorągiewki emoji ja to kumam easy. Ja mam wyjebane na to, naprawdę. Jak kurwa wymaga ode mnie sytuacja takiej, żebym porozmawiał z tym gościem, kurwa, odgórnie, przecież tak to wygląda, nie? Co wy, czego wy się spodziewacie, widzowie? Że ja z, Wojt- z Wojtkiem Golą, kurwa, nie wiem, do końca życia nie będę, nie będę gadał? Myślicie, że kurwa nie, za, nie zadzwoniono do nas, żeby kurwa załagodzić ten spór? To jest logiczne. To wygląda, jakbyśmy mieli kurwa po dwanaście lat. I tak kurwa, no nie wiem, no tak jest. To jest pojebane, nie? Ja, ja to wiem, że to tak wygląda. To nie jest tak, że nie jestem świadomy. Możecie spamować tą chorągwią. Bo to w chuj tak wygląda i macie rację. Ale nie chcę zatopić kurwa statku fejmowego. Więc spamujcie chorągiewy. Chuj chce, że teraz wielki spam chorągiewek, bo zachowałem się jak chorągiewa, więc nakurwiać. Więcej tych chorągiewek. Jeszcze, jeszcze.